Rewolucja francuska, która trwała od tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, była okresem radykalnych wstrząsów społecznych, politycznych i gospodarczych we Francji, które ostatecznie doprowadziły do upadku monarchii, powstania ideałów demokratycznych i przekształcenia państwa francuskiego. Oznaczając koniec Ancien Régime, rewolucja stała się symbolem siły ludu do kwestionowania utrwalonych systemów ucisku i nierówności. Jej skutki odbiły się echem nie tylko w Europie, ale i na całym świecie, wpływając na ruchy rewolucyjne i reformy demokratyczne w nadchodzących stuleciach. Przed rewolucją Francja była rządzona przez Ancien Régime, system społeczno-polityczny zakorzeniony w tradycjach feudalnych. Społeczeństwo było podzielone na trzy sztywne stany. Pierwszy stan – duchowieństwo, które posiadało znaczną ilość ziemi i przywilejów. Drugi stan – szlachta, która cieszyła się bogactwem, zwolnieniem z podatków i wpływami na dworze. Trzeci stan – pospólstwo, w tym chłopi, robotnicy i burżuazja, klasa średnia, która ponosiła ciężar podatków i miała niewielką władzę polityczną. System ten był głęboko nierówny i wzbudzał powszechne niezadowolenie wśród trzeciego stanu, który stanowił około dziewięćdziesiąt dziewięć procent populacji. Pod koniec osiemnastego wieku Francja znajdowała się w samym środku poważnego kryzysu finansowego. Dziesięciolecia wojny, w tym udział w amerykańskiej wojnie o niepodległość, wyczerpały skarb narodowy. Rozrzutne wydatki dworu królewskiego, szczególnie króla Ludwika szesnastego i królowej Marii Antoniny, jeszcze bardziej pogłębiły zadłużenie. Próby reformy systemu podatkowego przez rząd spotkały się z oporem klas uprzywilejowanych, co utrudniło wprowadzenie znaczących zmian. Do trudności gospodarczych przyczyniły się słabe zbiory w latach osiemdziesiątych osiemnastego wieku, które spowodowały niedobory żywności, gwałtowny wzrost cen chleba i powszechny głód wśród niższych klas. Ten kryzys gospodarczy podsycił niepokoje społeczne i żądania reform. Klimat intelektualny osiemnastego wieku również odegrał kluczową rolę. Filozofowie oświecenia, tacy jak Voltaire, Rousseau i Montesquieu, opowiadali się za ideami wolności, równości, suwerenności ludu i rozdziału władzy. Ich pisma kwestionowały tradycyjny autorytet i inspirowały ludzi do wyobrażenia sobie społeczeństwa opartego na rozumie i sprawiedliwości, a nie na boskim prawie i dziedzicznym przywileju.
W maju tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku król Ludwik szesnasty pod presją kryzysu finansowego zwołał Stany Generalne, zgromadzenie ustawodawcze, które nie zbierało się od tysiąc sześćset czternastego roku. Celem było zatwierdzenie nowych podatków. Jednak szybko pojawiły się spory o prawa wyborcze. Stany pierwszy i drugi tradycyjnie głosowały razem, przewyższając liczebnie stan trzeci, pomimo ich ogromnej populacji. Rozczarowani przedstawiciele stanu trzeciego odłączyli się i ogłosili się Zgromadzeniem Narodowym, twierdząc, że mają prawo reprezentować naród francuski. dwudziestego czerwca tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego złożyli przysięgę, w której zobowiązali się do nierozwiązania stowarzyszenia do czasu uchwalenia konstytucji. Oznaczało to formalny początek rewolucji. Napięcie wzrosło, gdy rozeszły się pogłoski, że król planuje rozwiązać siłą Zgromadzenie Narodowe. czternastego lipca tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku paryscy rewolucjoniści szturmowali Bastylię, królewską twierdzę i więzienie symbolizujące tyranię. Ten dramatyczny akt nieposłuszeństwa stał się potężnym symbolem rewolucji i jest obecnie obchodzony corocznie jako Dzień Bastylii, święto narodowe Francji. W tej fazie rewolucja dążyła do monarchii konstytucyjnej i umiarkowanych reform. Deklaracja Praw Człowieka i Obywatela, opracowana przez Zgromadzenie Narodowe, proklamowała wolność, własność i równość wobec prawa jako podstawowe prawa. Konstytucja cywilna duchowieństwa ograniczyła władzę Kościoła katolickiego, czyniąc duchownych pracownikami państwowymi i wymagając przysiąg lojalności. Konstytucja z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku ustanowiła monarchię konstytucyjną, ograniczając władzę króla i tworząc Zgromadzenie Ustawodawcze. Pomimo tych reform napięcia utrzymywały się. Próba ucieczki rodziny królewskiej w czerwcu tego samego roku podważyła zaufanie publiczne i zradykalizowała rewolucję. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku Francja była w stanie wojny z Austrią i Prusami, których monarchie obawiały się rewolucyjnego zarażenia.
Wewnętrznie gospodarcze zawirowania i kontrrewolucyjne powstania pchnęły politykę jeszcze bardziej w lewo. dziesiątego sierpnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku rewolucjoniści szturmowali pałac Tuileries, więzili rodzinę królewską. Monarchia została oficjalnie zniesiona, a Francja została ogłoszona republiką dwudziestego pierwszego września tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Król Ludwik szesnasty został stracony przez gilotynę dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, a następnie królowa Maria Antonina w październiku. Następnie nastąpił najbardziej brutalny okres – panowanie terroru. Kierowany przez Komitet Ocalenia Publicznego pod przywództwem Maksymiliana Robespierre'a, celował w domniemanych wrogów rewolucji. Od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku stracono dziesiątki tysięcy osób, w tym rewolucjonistów takich jak Danton i zwykłych obywateli. Okres ten charakteryzował się intensywną paranoją i tłumieniem sprzeciwu w imię cnoty i republiki. Upadek Robespierre'a i jego egzekucja w lipcu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku zakończyły terror. Po terrorze tak zwani umiarkowani odzyskali kontrolę w fazie zwanej reakcją termidoriańską. Nowy rząd, znany jako Directory, był pięcioosobowym organem wykonawczym, który rządził obok dwuizbowego parlamentu. Chociaż przyniósł pewną stabilność, Directory był nękany korupcją, problemami gospodarczymi i uzależnieniem od wsparcia wojskowego. Niezadowolenie społeczeństwa i spiski rojalistów trwały. Pośród niestabilności młody i ambitny generał o imieniu Napoleon Bonaparte wyłonił się jako potężna postać. Zdobył sławę dzięki zwycięstwom wojskowym we Włoszech i Egipcie, a w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przeprowadził zamach stanu i tym samym obalił dyrektoriat. Utworzył konsulat, a siebie samego jako pierwszego konsula, skutecznie kończąc rewolucję francuską i rozpoczynając autorytarne rządy. W tysiąc osiemset czwartym roku Napoleon koronował się na cesarza Francuzów, konsolidując władzę i tworząc nowy reżim. Rewolucja na stałe zakończyła monarchię we Francji, choć później na krótko ją przywrócono i zniosła system feudalny.
Szlachta straciła swoje przywileje, a poddaństwo zostało wykorzenione. Tytuły szlacheckie zostały zakazane, a status społeczny zaczął być bardziej powiązany z zasługami niż z urodzeniem. Z czym rewolucja ustanowiła zasady wolności, równości i braterstwa jako fundament nowoczesnego narodu francuskiego. Wprowadziła prawa obywatelskie, świeckość i równość prawną, idee, które miały być centralne dla przyszłych społeczeństw demokratycznych. Kodeks Napoleona, choć stworzony pod rządami autorytarnymi, skodyfikował wiele rewolucyjnych ideałów, takich jak równość prawna i prawa własności, i wpłynął na systemy prawne na całym świecie. Rewolucja głęboko zmieniła rolę Kościoła katolickiego we Francji. Upaństwowienie ziem kościelnych i sekularyzacja instytucji zmniejszyły wpływy Kościoła. Tolerancja religijna się rozszerzyła, ale rewolucja rozpętała również przemoc i prześladowania antyklerykalne. Rewolucja francuska zainspirowała ruchy rewolucyjne w Europie i obu Amerykach. Odegrała znaczącą rolę w kształtowaniu nowoczesnych ideologii politycznych, w szczególności liberalizmu, nacjonalizmu i socjalizmu. Na Haiti rewolucja zainspirowała zniewolonych ludzi do powstania w tym, co stało się pierwszym udanym buntem niewolników prowadzącym do niepodległości Haiti w tysiąc osiemset czwartym roku. Idee rewolucyjne wpłynęły również na ruchy wyzwoleńcze w Ameryce Łacińskiej. Rewolucja francuska była wydarzeniem transformacyjnym w historii ludzkości. Oznaczała upadek starych hierarchii i pojawienie się nowych porządków politycznych i społecznych, opartych na suwerenności ludu i prawach człowieka. Choć jej przebieg był burzliwy i czasami naznaczony przemocą, jej dziedzictwo trwa w demokratycznych instytucjach i wartościach, które kształtują znaczną część współczesnego świata. Rewolucja pokazała zarówno potencjał, jak i niebezpieczeństwo radykalnej zmiany. Pokazała, że ludzie mogą obalić ucisk i kształtować własne losy, ale także, że niekontrolowana władza i ekstremizm ideologiczny mogą prowadzić do terroru i tyranii. Jako taka pozostaje potężnym symbolem zarówno nadziei, jak i ostrzeżenia, fundamentalnym rozdziałem w trwającej walce o sprawiedliwość i wolność.